Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Kolejny dzień z kalendarza spadł. Kiedyś była taka piosenka fajna nawet. Ale teraz inna. Zamknięty rozdział tej książki zadaje trudne mi pytanie. Może więc zdążę do niedzieli i odpowiedzią się ogarnę. Muzyka gra i topi smutki, a kelner czuwa, żeby nie zabrakło wódki. A ty wciąż graj, piękny cyganie, ja do niedzieli może, może się ogarnę. Może się ogarnę. Może, może, zobaczymy. <clears throat> Do niedzieli jeszcze kawałek.